Dzień dobry. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Małej Firmy Bez Mitów. I dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o czymś, co jest chyba powszechnym mitem. Przynajmniej ja bardzo często to słyszę i może dlatego, że jestem wyczulona, ale bardzo często słyszę o tym, że sprzedaż, sprzedaż, jak najwięcej sprzedaży, jak najwięcej sprzedawać, muszę mieć więcej klientów, dopiero wtedy moja firma stanie na nogi, często słyszę, albo wtedy będziemy mieć takie zyski, jakie chcemy. I dzisiaj chcę się, chcę Ciebie zatrzymać przede wszystkim i chcę się z Tobą zatrzymać przy temacie, co jest ważniejsze, ilość czy jakość. Tak naprawdę ten temat, to zagadnienie ilość czy jakość nierozerwalnie wiąże się z tym, czy analizujesz sprzedaż i czy warto w ogóle analizować sprzedaż, czy warto też analizować działania marketingowe w Twojej firmie. I może Ci się to wydać, że jakby to, o czym mówię, jest banalne, bo pewnie wszyscy, od wielu osób słyszysz, że tak, że warto, że, że trzeba. Ja, ja słyszę przynajmniej, że, że wielu ludzi, szczególnie związanych z marketingiem, jakby powtarza, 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 że, że trzeba mierzyć efekty Twoich działań marketingowych. I być może tak jest, że wiesz, to wpada Ci jednym uchem, wypada drugim, ale o ile ja w wielu miejscach słyszę, może dlatego, że dużo czytam, ale w wielu miejscach słyszę i od wielu ludzi słyszę, że trzeba, trzeba, trzeba mierzyć efekty Twoich działań marketingowych, bo inaczej to nie ma sensu. O tyle stosunkowo rzadko przypomina się o tym, że trzeba też analizować sprzedaż. Raczej podejście jest takie, że jak zwiększyć swoją sprzedaż, jak sprzedawać więcej, jak to zrobić, żeby mieć więcej klientów i tak dalej, i tak dalej. I jakby tak przejrzeć, wiesz, Facebook, reklamy na Facebooku, przejrzeć jakieś takie, wiesz, fora dyskusyjne dla przedsiębiorców, to to są tematy, które się przewijają. A ja dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że nie ilość, ale jakość się liczy. I taka sytuacja z życia, po prostu, jak, jak zwykle życie mnie zainspirowało, u jednego z moich klientów, z którym zaczęłam niedawno współpracować, kiedy zapytałam o to, czy w ogóle robią jakiekolwiek analizy, czy mają jakieś raporty finansowe, niefinansowe, sprzedażowe, zaczęłam, jak to na początku współpracy, zaczęłam zadawać pytania, no dobrze, ale kto jest waszym klientem, pokażcie mi dwudziestu największych klientów i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście dostałam nawet całkiem szybko informację, co znaczy, że ta informacja w firmie jest. Dostałam całkiem szybko informację, ale rzeczywiście my tu wszystko mamy, to jest jasne, bardzo proszę, tu jest lista, tu są wszyscy nasi klienci, nie ma ich tak dużo, nad wszystkim panujemy. I rzeczywiście klientów na tej liście nie było dużo, bo takich klientów na liście, mm, wszystkich klientów na, Na liście tej firmy, czyli inaczej, <laughs> wszystkich klientów, z którymi współpracowała ty, ta firma, było dwudziestu pięciu. To naprawdę niedużo. Firma, firma robi dosyć duże obroty, po prostu jakby taka, taka jest skala y, obrotów z pojedynczym klientem, ale nie o to chodzi. Było dwudziestu pięciu klientów na liście. No wydawałoby się, to jest taka ilość, że wiesz, ogarniesz wzrokiem. No, nad czym tu się rozwodzić? W co, gdzie tu dzielić włos na czworo? No ale przyszła taka, wiesz, przyszła taka mentorka, która spojrzała na to wszystko świeżym okiem i zaczęłam dzielić włos na czworo. I w sumie nawet nie wiedziałam, że dojdę do, tak, do, do jakich efektów dojdę, ale po prostu lista, którą dostałam, no może tam wszystko było przed oczami, ale ja lubię czasem poukładać po swojemu te liczby. Zaczęłam po swojemu tą sprzedaż analizować. Zaczęłam, zrobiłam sobie spójną listę, wiesz, klient, obroty, marża, klient, obroty, marża, klient, obroty, marża. Bardzo prosta rzecz. I nagle okazało się, że w tej liście dwudziestu pięciu klientów jest może trzech, czterech, którzy naprawdę utrzymują tą firmę. Trzech, czterech, którzy się wybijają, co mnie o, o, o jakoś specjalnie nie zdziwiło, ale mm, bo zadziałała oczywiście zasada Pareto, ale jest trzech, czterech klientów, którzy w zasadzie z całej reszty można byłoby zrezygnować, ale trzech, czterech klientów, którzy pod względem obrotów, pod względem marży po prostu się wybijają i oni utrzymują całą firmę. I teraz jest właśnie pytanie, to ilość czy jakość? Bo na tym małym, prostym przykładzie, jeżeli mam dwudziestu pięciu klientów, mogłabym sobie zostawić pięciu, a reszta to jest zajmowanie czasu Twojego i pracowników, zajmowanie czasu przy wycenie, zajmowanie czasu, kiedy realizujesz te zlecenia, a na końcu ta marża taka, wiesz, jest, bo jest, ale niewiele daje. A spróbuj sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby z tych klientów, którzy, wiesz, wypadli poza tą czołową piątkę, gdyby z nich zrezygnować. No to tak, masz mniej komplikacji w firmie, możesz mieć mniej pracowników, możesz mieć mniejszą firmę, możesz mieć, ym, możesz więcej czasu poświęcić tym najlepszym klientom, tym, którzy ci dają najwięcej biznesu. I możesz mieć mniejszą firmę, a zarabiać tyle samo albo więcej. I to jest ciekawe. Możesz mieć mniejszą firmę, a zarabiać więcej, czyli o co chodzi? O to, żeby mieć jak najwięcej klientów, czy chodzi o to, żeby zarabiać? I ja nie mówię, żeby, żeby redukować Twoją firmę taką, jaką ją masz dzisiaj. Absolutnie nie, bo jak najbardziej jestem za rozwojem, jak najbardziej jestem za ekspansją. To jest normalny, naturalny ruch. Ja tylko mówię o tym, żeby działać efektywnie, że niekoniecznie ilość się liczy i bardzo rzadko ilość ma znaczenie. Bardzo rzadko.
Nawet teraz próbuję sobie pomyśleć o jakimś przykładzie, gdzie rzeczywiście ilość ma znaczenie. No nie ma ich tak dużo. Pewnie jakieś są, ale, ale, ale nie tak dużo. Raczej, jeżeli, jeżeli rozejrzysz się wokół siebie, to najczęściej wolelibyśmy mieć dobrych jakościowo klientów. Klientów, którzy naprawdę, jakby, którym nam się, którym się dobrze żyje z nami, ale, ale my też wiemy, dlaczego z nimi pracujemy, lubimy z nimi pracować, oni zostawiają u nas pieniądze, oni, oni mają korzyść, my, my mamy biznes. Takich klientów wolelibyśmy mieć. Ale jeżeli teraz nie analizujesz sprzedaży, jeżeli nie robisz takiego przeglądu, jak ja tutaj po prostu przypadkowo zrobiłam, bo w sumie, w sumie nie o sprzedaży przede wszystkim, nie nad sprzedażą przede wszystkim pracuję z tym klientem, no ale przy okazji w zasadzie tylko po to, żeby jakby, żeby te liczby były bardziej czytelne dla mnie, te zestawienia były bardziej czytelne dla mnie, zrobiłam sobie tak po mojemu poukładałam i, i zrobiłam sobie po mojemu analizę i później zaczęłam dociekać, a to, a to, a to. I, i doszłam do takich wniosków. Więc teraz zobacz, ja nie mówię o tym, żeby Twoją firmę redukować, żeby Twoją firmę zmniejszać, ale mówię o tym, że jeżeli przeprowadzasz regularnie analizę sprzedaży, jeżeli analizujesz sprzedaż i dochodzisz do takich wniosków, to wtedy masz szansę zacząć świadomie tym zarządzać. To wtedy masz szansę spojrzeć, aha, to są moi najlepsi klienci. Nawet może być tak, i to się zdarza też całkiem często, że patrzymy na obroty, pod względem obrotów, wiesz, jakaś grupa klientów ci się wybijają, ale jak popatrzysz na marżę, to się okazuje, że, że, jest, że na przykład na innych zleceniach zarabiasz najwięcej, nie na tych, które się wydawały największe. Że niekoniecznie twój największy klient jest twoim najlepszym klientem. To jest w ogóle temat na osobną dyskusję. No i teraz, kiedy zaczynasz analizować tą sprzedaż, to co możesz zrobić? Możesz, możesz świadomie zacząć tym zarządzać, możesz powiedzieć, ok, w takim razie ja nie chcę obsługiwać takich klientów. Możesz zacząć identyfikować, którzy to są ci klienci najbardziej dla mnie opłacalni i dla mojego biznesu najlepsi, a którzy są ci mniej opłacalni i zacząć przekierowywać swoje wysiłki sprzedażowe po to, żeby ta sprzedaż była nie tylko skuteczna, ale wiesz, żeby była opłacalna dla twojej firmy. Wtedy jest prawdziwy rozwój, wtedy jest prawdziwa ekspansja. Wtedy, kiedy sto procent moich klientów to są klienci, którzy naprawdę są dla mojej firmy opłacalni. I, i jakby do ta, dlatego, dlatego chcę Cię namówić do przyglądania się liczbom w Twojej firmie, bo liczby nie kłamią. Liczby pokazują tak, jak jest, dlatego czasem nie mamy odwagi na nie spojrzeć. I naprawdę nie o to chodzi, żeby mieć dużo klientów. Chodzi o to, żeby mieć dobrych klientów. Chodzi o to, żeby mieć klientów, którzy, z którymi po pierwsze się fajnie pracuje, którzy, z którymi lubisz pracować, ale też klientów, którzy, jeżeli nawet masz, nie wiem, tysiące klientów, prowadzisz potężną firmę, bo oczywiście pewnie trochę inaczej się podchodzi do, do firmy doradczej, takiej jak moja, gdzie ja, wiesz, znam osobiście każdego mojego klienta, z którym pracuję bezpośrednio, znam osobiście, pamiętam o, o, o tym, co się u niego dzieje. To jest zupełnie inna sytuacja, kiedy masz, nie wiem, dziesięć, dwudziestu, trzydziestu klientów, a troszeczkę inna sytuacja, kiedy masz tysiące klientów. Okej, wtedy ich nie znasz osobiście, ale nadal, nadal nie ma opcji, żeby świadomie zarządzać tym biznesem i żeby twój biznes się rozwijał, jeżeli ty nie kontrolujesz, okej, ta grupa klientów mi się opłaca najbardziej, a ta najmniej. Dlaczego sprzedaję w takim razie? Dlaczego w ogóle, wiesz, bo to jest troszeczkę takie jak takie zajmowanie mocy przerobowych całej twojej firmy, działu sprzedaży, działu marketingu, później w zależności od tego, co sprzedajesz, wiesz, tego pionu, który się zajmuje dostarczeniem tej usługi czy produktu, a w to miejsce oni by mogli obsługiwać klientów, którzy są bardziej opłacalni dla twojej firmy. I na to chcę Ci zwrócić uwagę. A spróbuj, spróbuj spojrzeć teraz na marketing, bo dlaczego, dlaczego warto analizować marketing? Nie dlatego, że tak, bo wszyscy tak mówią. Nie dlatego, żeby mierzyć, jakie są zasięgi i czy Ci się zmieniają Twoje zasięgi, czy nie, czy rosną, czy maleją. U mnie akurat ja zaobserwowałam w mojej firmie, że zasięgi to jest coś tak kompletnie poza moją kontrolą, że okej, patrzę na to, ale w sumie, w sumie, w sumie nie patrzę na to, tak? To znaczy gdzieś to mam tam, pod, znaczy nawet nie, nie chcę mówić, że pod kontrolą, właśnie nie mam tego pod kontrolą. To jest kompletnie, nie potrafię, jeszcze, jeszcze nie wiem, od czego zależą moje zasięgi kompletnie i chyba szkoda czasu, żebym tym się zajmowała, ale dlaczego mi szkoda na to czasu? Bo wiem, że nie to wpływa na moją sprzedaż, nie to wpływa na mój biznes. I teraz to, do czego Cię namawiam, że załóżmy, że prowadzisz różne działania marketingowe, masz blog, masz podcast, nie wiem, nagrywasz wideo na, i, i publikujesz na YouTube, albo prowadzisz kanała, kanały w social mediach, prowadzisz ka-, y, ka-, kanały twojej firmy w pięciu różnych social mediach, Facebook, LinkedIn, Instagram, Twitter, nie wiem co tam jeszcze. Teraz TikTok jest modny, świetnie. Czy to ma sens? Czy każdy z tych kanałów ma dla Ciebie sens? Czy dodatkowa praca, którą wkładasz w, w, napisanie, w pisanie artykułów, w publikowanie artykułów na blogu, czy ma sens? Czy to się skleja z Twoim biznesem? Czy stamtąd przychodzą do, do Ciebie Twoi klienci? Skąd w ogóle do Ciebie przychodzą klienci? Ile czasu ci zajm-, ile czasu, ile pieniędzy kosztuje prowadzenie przez Ciebie bloga? Ile czasu i pieniędzy kosztuje prowadzenie czy, czy publikowanie przez Ciebie podcastu?
A jeżeli już wiesz, ile cię to kosztuje, to czy faktycznie stamtąd trafiają do ciebie klienci? Skąd oni do ciebie trafiają? Wiesz, jakimi ścieżkami przychodzą? Jak się okaże, że na przykład klienci do ciebie przychodzą głównie z, pole- z poleceń albo głównie z reklamy, to po co ci ten wypasiony blog? Blog i podcast i wideo i nie wiem co jeszcze. Jeszcze chyba nie wymyślili jakiegoś czwartego medium, ale może niebawem powstanie. A nie, jak najbardziej są. Możesz organizować eventy, możesz się wystawiać na targach, możesz robić mnóstwo rzeczy, po czym się okazuje, że wszyscy klienci do ciebie trafiają z poleceń znajomych. Ale zamiast wkładać ten czas, pieniądze, wiesz, energię w okej, skoro do mnie wszyscy klienci trafiają z poleceń znajomych, to może mogę to jakoś wspomóc. Może ten sposób marketingu mogę jakoś wspomóc. Może tu warto wkładać mój czas i energię, a te wszystkie pozostałe elementy promocji, bo to nawet marketing jest szerszy, ale umownie używam tego określenia, te wszystkie pozostałe elementy marketingu, czy takich działań marketingowych, mogę tak, wiesz, niech będzie. Niech tam będzie jakaś, jakaś strona W W W, jakaś wizytówka, czyli blog, na którym się czasem coś ukazuje, ale nie tak, że ja całą moją energię pakuję w ten blog, skoro ludzie do mnie docierają z poleceń znajomych, ale ja nie dbam za bardzo o te polecenia znajomych. Ja nie zastanawiam się, jak je stymulować, jak sprawiać, żeby ich było więcej, tylko ja tutaj mam ideę fix, ja rozwinę mój podcast i, i staram się mm, rozwijać mój podcast i wkładam w to mnóstwo energii, ale nie stamtąd do mnie przychodzą klienci. Po co? Po co? To jest tak naprawdę marnotrawstwo w biznesie. Biznes nie jest po to, żeby marnować czas i pieniądze. Biznes jest po to, żeby zarabiać pieniądze. A i dlatego ta ilość, kiedy stawiasz na ilość, to wiesz, to to nie przechodzi w jakość. Cały ten szum, taki medialny szum, który robi twoja firma w tej przestrzeni takiej medialnej, tak to nazwijmy, okazuje się, że nie działa. To znaczy, że, że to nie jest przemyślane. I po to warto analizować marketing. Czyli i marketing, i sprzedaż warto analizować nie dlatego, wiesz, dla samej idei, bo trzeba kontrolować to, co się u mnie dzieje. Nie. Ale kontrolować pod tym kątem, po co ja to w ogóle robię i czy to ma sens, czy to nie jest tak, że idę na ilość, zamiast spojrzeć na jakość. Trzeba, jeżeli chcesz działać skutecznie, jeżeli chcesz rozwijać swoją firmę, to trzeba mierzyć efekty twojego marketingu i trzeba mierzyć opłacalność twojej sprzedaży. Trzeba analizować te wyniki i podejmować decyzje na podstawie tego, co ci wynika z tych analiz, z tych liczb. Bo liczby cię nie oszukają. Wiesz, jak jest zero, to jest zero. Jak zysk spada, to spada.
Nie ma opowieści, że no tak, ale za chwilę zacznie rosnąć. Zacznie albo nie zacznie, czy liczby to potwierdzają. Ale mnie się wydaje, że to jest nieskuteczne. A co liczby mówią? Też miałam takie historie yy, u jednego mojego klienta, który był przekonany, że coś jest nieskuteczne, ale kiedy spojrzeliśmy na liczby, okazało się, że jest wręcz odwrotnie. Tak, liczby nie kłamią i dlatego warto analizować, a szczególnie, szczególnie jeżeli chodzi o coś tak ważnego w Twojej firmie, jak, jak te działania takie. Ja, ja często mówię o tym razem, dlatego że one to są oddzielne obszary działania, marketing i sprzedaż, ale one często się zazębiają i one jakby idą ręka w rękę. Więc szczególnie w tak ważnym obszarze działania Twojej firmy, jak marketing i sprzedaż, warto po prostu mierzyć, czy to, co robię, ma sens. Czy to, co robię, daje jakieś efekty? Czy to, co robię, jest opłacalne? Czy w ogóle po co, po co dalej inwestować w to coś? I prawda jest taka, że to, czy, że ja, czy ja analizuję i że analizuję mm, moje wyniki sprzedażowe i moje wyniki marketingowe, to wiesz, to bardzo często wydaje się po prostu takie żmudne, że to jest tyle pracy i nic z niej nie wynika, no bo co z tego, że ja popatrzę na te liczby? No tak. Tylko że popatrzysz na te liczby i zobaczysz, mm, a to jakoś tak słabo działa, a może weźmy ten jeden miesiąc, przestańmy to robić, albo weźmy ten jeden miesiąc, zacznijmy to robić inaczej. I czasem to jest taka naprawdę mała zmiana w tym miesiącu i dlatego nam się wydaje, że to jest takie żmudne i na dodatek nic nie daje, no bo ale to tylko taką małą zmianę zrobiłam. Tak, tylko że jeżeli raz w miesiącu zrobisz jakąś jedną drobną zmianę, ale ona będzie przemyślana, ale ona będzie, wiesz, na bazie konkretu, a nie na bazie wydaje mi się, to za rok ty i twoja firma będziecie w zupełnie innym miejscu. Jeżeli raz w miesiącu wprowadzisz jakieś jedno małe usprawnienie, jakąś jedną rzecz, która spowoduje, że, że wiesz, że coś zacznie działać lepiej, że to już nie będzie na ilość, ale naprawdę staramy się gdzieś z tej ilości wydusić jakość, to za rok będziesz w innym miejscu. Twoja firma będzie w innym miejscu i będziesz mieć kompletnie inny start do kolejnego roku, do, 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 do wiesz, kolejnych dwunastu miesięcy. Z tą refleksją Cię zostawiam. Dziękuję Ci bardzo za Twój czas, za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku Małej Firmy Bez Mitów.